No siemano, witam wszystkich serdecznie na materiale, w którym dzisiaj omówimy sobie postęp prac nad fikcyjną Wielkopolską, czyli moja taka seria WORKLOG, która w sumie <laughs> ma dopiero teraz drugi odcinek, bo no, regularność u mnie tak trochę <clears throat> nie jest regularna. Także tak, no słuchajcie, przejdziemy sobie może do omówienia tutaj. Pokażę wam, jak wygląda na tym etapie mapa. Mapa całej mapy, która jest właśnie tworzona. Więc Tarnowo Podgórne na wersji, która jest obecnie wydana, ucinało się mniej więcej gdzieś tutaj. Pociągnąłem troszkę 92 w stronę Pniew. Nie wiem, czy rondo w Tarnowie Podgórnym będzie, natomiast <clears throat> głównie skupiam się obecnie nad wjazdem bezpośrednio do miejscowości, no i drogi takiej, powiedzmy, przez teren industrialny do firmy SUS. Tutaj jeszcze pewnie jedna bądź dwie firmy powstaną. Cały przekrój mapy, powiedzmy, wygląda tak, łącznie z ukrytymi drogami. Także jakby ktoś był ciekawy, bo dosyć dużo pytań jest obecnie właśnie o obecną siatkę dróg. <clears throat> Obecnie wygląda ona właśnie tak na stan, na wydaną wersję 0.10 i już niedługo 0.11. No i też tworzyłem troszkę tutaj terenów Poznania. Normalnie póki co tereny się ucinały przy rondzie Obornickim, natomiast puściłem też 92 w stronę Wrześni <clears throat> do węzła z Umultowską. Więc tak naprawdę mój taki minimalny, podstawowy i w sumie pierwszy plan założeń mapy Fikcyjna Wielkopolska to było właśnie stworzenie drogi od mojego bloku aż do miejsca, w którym pracuję. No i tak naprawdę w 95, powiedzmy, procentach się to udało obecnie. Czyli mam od Tarnowa Podgórnego drogę która <clears throat> prowadzi tak naprawdę już, no został mi jakiś kilometr, może półtora do właśnie mojego miejsca zamieszkania, więc bardzo się cieszę. No i właściwie po tym tak naprawdę zostanie łatanie wszystkiego i tworzenie dalszej siatki dróg łącznie z firmami, które były w moim założeniu. Moje założenie jest takie, że w sumie może wam pokażę, bo w sumie tu też jest dużo pytań odnośnie właśnie o siatkę dróg, która będzie finalnie, obecnie finalnie tutaj wersja 1.0 ma obejmować te tereny. Wersja 0.10, która jest obecnie, obejmuje właśnie tereny z Tarnowa Podgórnego, Sady, Swadzim, Przeźmierowo, Smochowice, aż do Poznania, aż do właśnie tego tutaj, gdzie pokazuję kursorem skrzyżowania. No i mamy też Mrowino i Napchanie, czyli tą S11 do węzła ze 184, przepraszam. Także powiedzmy, że no jest to jakieś 20% ukończenia mapy, jeżeli chodzi o obecne tereny. Dół S11 to jest kompletnie opcjonalny, który właśnie robię. Nie był w założeniach mojego planu. Także tak to wygląda. Także może wam tutaj pokażę mniej więcej, jak prezentuje się obecny teren. Nadal jest tutaj bardzo dużo dziur, jak widać. Natomiast no, chcę, żebyście po prostu wiedzieli za to, tak naprawdę za co płacicie, no bo jednak Fikcyjna Wielkopolska jest tylko dla patronów i wspieraczy kanału. Także tak to wygląda. Mamy 92, która no, prowadzi dalej, aczkolwiek nas interesuje najbardziej w sumie ten zjazd, który prowadzi bezpośrednio do Tarnowa Podgórnego. Także jedziemy, jedziemy. Pierwsze rondo charakterystyczne dla tej miejscowości. Tutaj mamy wiadukt nad 92, który służy póki co w sumie tylko do no, zjazdu z tej firmy SUS, tak, którą mamy tutaj. Też mamy dzięki Adamowi model 1 do 1 stworzony. Także spoczko. Tutaj na razie jest <laughs> taka droga, jest, bo jest, ale będzie załatana. Myślę, że w przeciągu najbliższych 2 tygodni. Docelowo też chciałbym, aby tutaj, jak widzicie, siatka dróg prowadzi nas droga o nazwę Wierzbowa do Lusowa. Lusowo też, jak widzicie, jest nakreślone na mapie. Też coś tam się tutaj tworzy. Także fajnie byłoby mieć takie połączenie. To jest tak naprawdę droga przez pola, także no, to nie jest dużo pracy. No i też odległość niby się nie wydaje duża, aczkolwiek uwierzcie mi, że no, gdzie dojdę już tutaj do tego żłobka, powiedzmy, no to teren będzie już troszkę bardziej złożony, no bo jednak tutaj jest teren zabudowany.
No a że robię 1 do 1, no to zabudowania <laughs> troszkę wolno idą. <clears throat> Także tak to wygląda. No i tutaj jedziemy sobie dalej, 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 dalej. Oczywiście tereny tutaj są bardziej bądź mniej łatane. Tak, tutaj mamy jakieś... O, tutaj już tutaj zaczynam powoli pracę właśnie nad łataniem terenów. Aha. Także tutaj troszkę już nie będzie tak, że pojedziemy przez samą drogę a tego terenu, chociaż te 10-15 metrów od drogi zawsze będzie, więc no jednak powiedzmy, że będzie się lepiej troszkę jeździło. Wjeżdżamy sobie już powoli do Poznania. No i Poznań, tak jak mówiłem, ucinał się na rondzie Obornickim, natomiast teraz możemy sobie jechać dalej. No i mamy plazę, która jest odnowiona. Wydaje mi się, że wygląda dużo lepiej niż na fikcyjnej Polsce, gdzie tam to wszystko było no, zrobione tak naprawdę 1 do 5, więc troszkę poucinane. Tu też mamy normalnie 1 do 1, możemy sobie zejść nawet, poczekać na tramwaj. Generalnie docelowo no to wszędzie tutaj będzie można wjechać, jak ktoś będzie ciekawy i chętny do eksploracji. Więc myślę, że spoko. Wejdziemy sobie dalej, no i tutaj mamy prefab dedykowany tak naprawdę stworzony przez Wojtka z Promoca, dawniej teraz w sumie z SCS-u, czyli właśnie dosyć charakterystyczne skrzyżowanie, przez które tak naprawdę jadę codziennie dwa minimum razy, czyli Lutycka z Umultowską. Tak się obecnie prezentuje. No i docelowo właśnie będę chciał zrobić drogę Umultowską. Ten węzeł, czy tam w sumie skrzyżowanie ze Stoińskiego. Później zjazd do Netto, no i minimum chciałbym dojść do tego Tesco z oczywistych względów, o których mówiłem na samym początku. Tutaj podkład tego nie obejmuje, ale już jest dwupasmówka stworzona nowa. Tutaj jest w ogóle cały węzeł wywalony. Tutaj jest też linia tramwajowa stworzona. Niestety tutaj podkład nie obejmuje, no bo podkład jest chyba sprzed roku albo dwóch, a no przez ten rok czy dwa wydarzyło się bardzo dużo. Tutaj, jeżeli tutaj oczywiście mówimy cały czas o rzeczywistości. No i teren jest troszkę inny, ale to nie jest duży problem. Tak jak mówiłem, mieszkam tutaj w tych okolicach, także to praktycznie widzę to codziennie, no i znam każdy kamień tutaj, więc odwzorowanie tego w grze nie będzie dużym problemem. Szacuję, że no, aktualizacja miała wyjść już jakiś czas temu, ale było troszkę problemów. Myślę, że w przeciągu, w sumie nie chcę rzucać daty, ale wykończenie tych terenów zajmie mi jakieś 2 tygodnie. Później się zobaczę i wyjdzie aktualizacja 0.11.
Dojdzie też może jedna fajna rzecz, której w sumie nie było wcześniej. No i w sumie tak to się prezentuje. Taki krótki film z postępu prac. Także tutaj mapa cały czas idzie skrupulatnie do przodu, cały czas są rzeczy rozwijane. No i też nawet jeżeli w terenach nie jest, powiedzmy, duży postęp zrobiony, no to nadal mapa jest tworzona pod tym względem, że no w plikach się dużo dzieje. Także no, tak to wygląda. Nie będę przedłużać. Dajcie znać, co sądzicie o tych terenach, które tutaj wam zaprezentowałem. Wiadomo, że nie są wykończone, no ale jakieś tam, powiedzmy, zarysy terenu mamy. Bardzo jestem dumny ogólnie z tej plazy, bo wyszła mi praktycznie 1 do 1. Tutaj jeszcze brakuje, co prawda, przy okazji tego przejścia tutaj takiej jakby klatki schodowej, można powiedzieć, kolorowej, ale to są takie szczegóły, które prędzej czy później może w przyszłości zostaną dodane. Dobra, dzięki za obejrzenie. Słuchajcie, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, elo.